Czasami zapominamy o tym, że turniej tańców polskich Mazur, który odbywa się w Wieliszewie, tym razem siedemnasta edycja, to największa, najważniejsza impreza taneczna, jeżeli chodzi o tańce polskie w naszym kraju. Tym razem inauguracja w nowej sali gimnastycznej w Wieliszewie.
Nowa hala po raz pierwszy, ale chyba nie ostatni, tak nam się wydaje, bo razem z wójtem Pawłem Kownackim postanowiliśmy zrobić tu, to jest nowa hala, nowoczesny obiekt, przede wszystkim klimatyzowany, co, co dało się odczuć przez te dwa dni rywalizacji. E, troszkę większa hala, więcej miejsca dla uczestników. Myślę, że to się sprawdziło i będziemy kontynuować ten pomysł. Trzy dni e, trwało mistrzostwa, zaczęło się w piątek od warsztatów, które organizowaliśmy już po raz ósmy. Warsztaty dla czterech grup wiekowych w czterech różnych miejscach. Później po raz trzeci organizowaliśmy sympozjum naukowe dotyczące tańców polskich, tym razem był to Krakowiak. No i sobota, niedziela już rywalizacja na parkiecie. Wczoraj eliminacje ćwierćfinały i półfinały, dziś finały i dekoracja najlepszych par na, w Polsce, jeśli chodzi o tańce polskie. I muzyka na żywo w, w wykonaniu orkiestry folklorystycznej. Podobna liczba par jak w zeszłym roku, ponad sto trzydzieści par, czyli dwieście sześćdziesiąt zawodników plus instruktorzy, opiekunowie z ponad czterdziestu ośrodków tanecznych z całej Polski, od Pomorza po góry, Lubelszczyznę, Zamojszczyznę, Kraków, Olsztyn, cała, cała Polska. Poziom jest z roku na rok coraz większy, dlatego też na, na nasze mistrzostwa przyjeżdżają najlepsi, no, ci co wiedzą, że no, mogą coś zwojować, coś, coś zdobyć, rywalizować.
Para numer pięćdziesiąt pięć, Zuzanna Szmyt, Marcin Kańkowski.
Tak jak się spodziewaliśmy, mamy jednych mistrzów Polski, z czego jesteśmy bardzo, bardzo dumni, bo naprawdę muszę przyznać, że rywalizacja w tych finałowych parach, gdzie tańczy sześć najlepszych par, jest, jest naprawdę niesamowita. To, e, I my w drugiej kategorii wiekowej e, mamy mistrzów Polski, w dwóch innych kategoriach mamy czwarte miejsca. No, naprawdę o włos za, zabrakło od tego pudła, ale, ale super, że byliśmy w finale i być może za rok będzie, będzie jeszcze, jeszcze lepiej. Czy pan Norbert Późniewski jest instruktorem wszystkich trzech par? Szanowni Państwo, Norbert Późniewski, instruktor drugich wicemistrzów, pierwszych wicemistrzów i mistrzów Polski w piątej kategorii Open, siedemnastych Mistrzostwach Polski w tańcach polskich. Mamy jeszcze jeden puchar od pani prezydentowej. Jest to puchar małżonki prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pani Agaty Kornhauser-Dudy dla mistrzów Polski w tańcach polskich w kategorii piątej, Wieliszew, ósmego dziewiątego kwietnia dwa tysiące siedemnastego.
Jeżeli chodzi o organizację, o turniej, to niesamowita sprawa. Jak się popatrzy na zdjęcia, które tam są przedstawione z ubiegłych lat, to zero porównania. Nie, niesamowita organizacja, niesamowity turniej. Tutaj do Wieliszewa zawsze się przyjeżdża z wielkim uśmiechem, z wielką chęcią.
Z roku na rok jest y, coraz lepiej tak naprawdę i teraz sale, sala się zmieniła, y, jest większa, więc naprawdę warto tutaj przyjeżdżać.
I dzięki, dzięki takim imprezom poziom tańców polskich cały czas wzrasta, pary coraz mocniej pracują i, i dzięki temu możemy to wszystko kultywować i chwalić się tym, należy się tym chwalić.
Powiat Legionowski jest współorganizatorem turnieju Tańca Mazur. Bardzo się cieszymy, że jest ona również w harmonogramie imprez, które są sygnowane jednym znakiem, Stolicą Kultury Mazowsza.